Szanowni Państwo, wychodząc naprzeciw Waszym oczekiwaniom, przygotowaliśmy cykl filmów, w których prezentujemy pracę poszczególnych wydziałów Starostwa Powiatowego w Kamiennej Górze. Mamy nadzieję, że te krótkie prezentacje odpowiedzą na Państwa pytania i ułatwią poruszanie się po naszym urzędzie, a w rezultacie pozwolą na szybkie i sprawne załatwienie spraw. Zapraszam do obejrzenia filmu.
Do zakresu działania Wydziału Architektury i Budownictwa Starostwa Powiatowego w Kamiennej Górze należy realizacja zadań wynikających z ustawy Prawo budowlane. W szczególności jest to wydawanie decyzji administracyjnych związanych z pozwoleniem na budowę lub rozbiórkę obiektów budowlanych oraz ze zmianą sposobu użytkowania obiektu budowlanego lub jego części oraz przyjmowanie zgłoszeń o zamiarze przystąpienia do wykonania robót, których wykonanie jest zwolnione z obowiązku uzyskania pozwolenia na budowę. Jeżeli chodzi o zgłoszenie robót budowlanych, to zgłoszenia takiego dokonuje się na trzydzieści dni co najmniej przed planowanym przystąpieniem do wykonania. Do zgłoszenia należy dołączyć opis określający rodzaj, zakres, sposób wykonywania robót budowlanych oraz użytych materiałów. Złożone pod odpowiedzialnością karną oświadczenie o posiadanym prawie do dysponowania nieruchomością na cele budowlane, w zależności od potrzeb odpowiednie szkice lub rysunki oraz mapę z zasobów geodezyjnych z oznaczoną lokalizacją obiektu. Jeżeli w ciągu trzydziestu dni od daty doręczenia zgłoszenia starosta nie wniesie sprzeciwu, jest to traktowane jako zgoda i można przystąpić do wykonywania robót. Zgłoszenie jest ważne przez okres dwóch lat od daty terminu określonego w zgłoszeniu. Jeżeli w tym czasie nie rozpoczniemy tych robót, należy zgłoszenia dokonać ponownie. Natomiast w przypadku pozwolenia na budowę warunkiem niezbędnym do przystąpienia do robót jest legitymowanie się ostateczną decyzją o pozwoleniu na budowę. Aby uzyskać taką decyzję, należy złożyć w tutejszym urzędzie wniosek o pozwolenie na budowę. Do wniosku tego dołączyć należy cztery egzemplarze projektu budowlanego sporządzonego przez osobę posiadającą stosowne uprawnienia budowlane. Również tak samo jak w przypadku zgłoszeń oświadczenia o posiadanym prawie do dysponowania nieruchomością na cele budowlane. I w przypadku, gdy chcemy budować obiekt na terenie, na którym nie ma obowiązującego planu zagospodarowania przestrzennego, do wniosku należy dołączyć ostateczną decyzję o warunkach zabudowy. Decyzję taką uzyskujemy we właściwym urzędzie gminy. W przypadku, gdy projekt okaże się kompletny, jest zatwierdzany w drodze decyzji o pozwoleniu na budowę. Decyzja ta musi stać się ostateczna, abyśmy mogli przystąpić do budowy. Ważność pozwolenia na budowę upływa w ciągu trzech lat od daty uprawomocnienia się decyzji, jeżeli w ciągu trzech lat nie rozpoczniemy i w drugim przypadku, jeżeli przerwy w robotach budowlanych są dłuższe niż trzy lata. Do naszego wydziału powinny zgłosić się osoby, które planują budowę obiektów budowlanych, remont, przebudowę, nadbudowę bądź wykonanie robót budowlanych, takich jak wymianę pokrycia dachowego, docieplenie ścian budynków.
lub budowy ogrodzenia frontowego. Przepisy prawa budowlanego obligują organ do wydania pozwolenia na budowę w ciągu sześćdziesięciu pięciu dni od daty złożenia wniosku. Do terminu tego nie wlicza się opóźnień spowodowanych z winy strony bądź z przyczyn niezależnych od organu. Wszelkie formularze niezbędne do załatwienia spraw zarówno ze zgłoszeniem, jak i z wnioskiem o pozwolenie na budowę dostępne są w Wydziale Architektury i Budownictwa w pokoju sto osiem lub na stronie internetowej w w w kropka kamienna myślnik gora kropka p l w zakładce Co, gdzie, jak załatwić. E, Wszelkich informacji udzielamy pod numerem telefonu siedemdziesiąt pięć sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt sto osiem, sto dziewięć lub sto dziesięć.